Znaczenie wody w zastosowaniach profesjonalnych, czy to w kawiarni, w restauracji, czy nawet w hotelu, jest nie do przecenienia. Woda to główny składnik wszystkich napojów, które przygotowujemy, a szczególnie w kontekście kawy, herbaty oraz wszystkich sprzętów, które służą do jej przygotowania, jest niezwykle istotna i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się tej tematyce w szczegółach. Zapraszam. Temat wody będzie analizowany przez nas na kilku płaszczyznach, zarówno jeśli chodzi o jej wpływ na smak i jakość serwowanych napojów, jak i na stan techniczny sprzętów oraz czynniki ekonomiczne prowadzenia działalności. Filtracja wody jest nieodzownym elementem właściwie przy każdym urządzeniu, jakie znajduje się chociażby za barem w kawiarni. Czy to ekspres do kawy, czy warnik, zmywarka, kostkarka. Wszystkie te urządzenia podłączone są do sieci wodociągowej, która bardzo rzadko dostarcza nam wody o optymalnych parametrach pracy. Dlatego bardzo ważnym jest, aby odpowiednio dobrać rodzaj filtracji, których jest bardzo wiele, nie tylko po to, żeby zapewnić najlepszą jakość napojów, ale także po to, żeby uniknąć dodatkowych kosztów związanych z naprawami, awariami, brakiem powtarzalności, jeśli chodzi o wykonanie receptur, czy ostatecznie smak napojów i niezadowolonych gości. W przypadku kawy lub herbaty woda stanowi od 90 w przypadku espresso do nawet 99% w przypadku kawy przelewowej zawartości filiżanki. Jej skład oraz różnorodność rozpuszczonych w wodzie minerałów będzie bezpośrednio wpływać na charakterystykę naparu oraz jego jakość. I dziś przyjrzymy się poszczególnym elementom wody w szczegółach oraz omówimy sobie to, jak i co robią z naszą kawą, herbatą oraz sprzętem. Odpowiedzialne podejście do tematu wody to również wymierne oszczędności. Dobrze dobrany system filtracji nie tylko uchroni urządzenia przed osadzaniem się kamienia kotłowego, co w konsekwencji prowadzi do zmniejszonej konsumpcji energii elektrycznej, ale także ustrzeże nas przed awariami, kosztami związanymi z naprawą, wymianą poszczególnych komponentów oraz czasami przestoju w pracy poszczególnych urządzeń. Wszystkie te małe czynniki mogą się złożyć na całkiem pokaźne sumy, a jeśli dodamy do tego fakt, że odpowiednio przefiltrowana woda jest po prostu zdrowa, zdatna do picia, to widzimy również potencjalne oszczędności chociażby w rezygnacji z napojów z wody butelkowanej i nie tylko wyższe marże, mniejsze koszty, ale także mniej generowanego plastiku. Właściwie nigdzie w przyrodzie woda nie występuje pod postacią czystego H2O.
Zazwyczaj rozpuszczonych jest w nich dziesiątki rozmaitych minerałów w różnych proporcjach, które będą determinować smak samej wody, jej wpływ na żywotność sprzętu, który tę wodę podgrzewa oraz oczywiście na smak kawy czy herbaty. Przyjrzyjmy się zatem poszczególnym parametrom, które warto jest przeanalizować i zbadać w naszym lokalu, w naszym domu czy w biurze, zanim dobierzemy odpowiedni rodzaj filtracji. Do tych parametrów należeć będą przede wszystkim twardość ogólna i węglanowa oraz związany z nią zawartość magnezu, wapnia oraz buforu, przewodność wody oraz jej pH. Każdy z tych parametrów można w dość prosty sposób zbadać i w oparciu o rezultaty tych testów wybrać czy zdecydować, czy będziemy potrzebowali dużego systemu, na przykład odwróconej osmozy, czy może nieco prostszego filtra, który będzie radził sobie doskonale, ponieważ woda nie będzie bardzo mocno zanieczyszczona. Spójrzmy zatem, jak należy zbadać wodę. Najbardziej ogólnym i podstawowym parametrem, który możemy w dość prosty sposób zbadać, będzie całkowita przewodność wody. Informacja, odczyt tego parametru jest możliwy dzięki takiemu urządzeniu o nazwie konduktometr. Mierzy on szybkość impulsów elektrycznych przepływających przez wodę i tym samym mówi nam, ile cząsteczek minerałów rozpuszczonych jest w wodzie. Nie wiemy, jakie to są minerały, w jakich proporcjach, wiemy po prostu, jak dużo ich jest. I to jest dość ogólna informacja, ale już na starcie możemy zorientować się w tym, jak dużo minerałów zawiera nasza woda. Dla przykładu woda destylowana czy woda zdemineralizowana powinna mieć parametr 0, czyli po prostu nie powinna mieć żadnych rozpuszczonych w sobie minerałów. Optymalny zakres dla kawy to między 70 a 150 ppm, czyli cząsteczek na milion. Takim parametrem zazwyczaj oznacza się przewodność w wodzie. Woda w kranie, na przykład w Warszawie, ma tych ppm-ów około 350, może 400. W skrajnych przypadkach woda wodociągowa może mieć nawet 600 czy 800 ppm i jest to wielokrotnie więcej nie tylko w stosunku do tego, czego wymaga kawa dla osiągnięcia optymalnego smaku, ale także wielokrotnie więcej w stosunku do tego, co jest bezpieczne chociażby dla funkcjonowania ekspresu ciśnieniowego. Konduktometr to w zależności od modelu i ilości funkcji koszt od około 50 do 250 zł i warto jest raz na jakiś czas, przynajmniej raz na kilka dni sprawdzać, czy mineralizacja wody zarówno w sieci wodociągowej, jak i po filtrze jest w zakresie, jaki jest optymalny. Drugim parametrem, już nieco bardziej dokładnym, będzie badanie twardości wody. Tak jak wspomniałem, twardość wody rozpatrujemy w dwóch aspektach: twardości ogólnej oraz twardości węglanowej. Twardość ogólna to w dużym uproszczeniu zawartość jonów wapnia i magnezu w wodzie oraz tak zwanej grupy buforowej, czy po prostu buforu, który odpowiedzialny jest za zdolność wody do zmiany pH. Być może brzmi to dość skomplikowanie, ale w szczegółach wcale nie jest to takie trudne do zrozumienia. Twardość ogólna, czyli zawartość tych jonów magnezu i wapnia, to w dużej mierze informacja na temat tego, jak skłonna jest nasza woda do osadzania się kamienia.
Im wyższa twardość ogólna, tym łatwiej zakamienić grzałkę w ekspresie czy czajnik. Zazwyczaj używaną jednostką do odczytywania takiej wartości twardości ogólnej są stopnie w skali niemieckiej lub francuskiej i woda, która jest bardzo miękka, to od 0 do na przykład 5 stopni. Woda, która jest twarda, to woda, która ma powyżej 10, 15, 20 stopni twardości w skali niemieckiej. Aby odczytać twardość wody, konieczne jest wykonanie testu kropelkowego. Instrukcja powinna być dołączona do każdego zestawu, ale generalnie nalewamy sobie do próbnika określoną ilość wody i następnie takim dozownikiem kropelka po kropelce dodajemy odczynnik. W momencie, kiedy zmieni on kolor, przestajemy dozować kropelki i liczymy, ile ich wlaliśmy do tego próbnika. Każda kropelka to zazwyczaj 1 stopień w skali, w tym przypadku niemieckiej, i im więcej kropelek musimy wlać, żeby kolor wody się zmienił, tym twardsza jest nasza woda. Drugim opcjonalnym testem na twardość wody jest test na twardość węglanową. Test na twardość węglanową daje nam informację na temat tego, jak dużo buforu zawartego jest w wodzie. Ten bufor, tak jak wspomniałem, wpływa na zdolność wody do zmiany pH. Neutralne pH wody, którym występuje ona w przyrodzie, to 7. Nie jest ona ani kwaśna, ani zasadowa. Kiedy zaparzamy w wodzie kawę na przykład, kawa ma tendencję do obniżania pH do okolic 5. I im mniej będzie buforu, tym łatwiej kawa ściągnie wodę do pH na poziomie około 5. Im więcej będzie buforu, tym trudniej będzie kawie zmienić pH wody. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że w smaku bezpośrednio przekłada się to na odczuwanie kwasowości i owocowości w kawie. Jeśli buforu jest za mało, kwasowość jest ostra, drapiąca, agresywna i nieprzyjemna. Jeśli z kolei buforu będzie zbyt dużo, to wtedy kawa nie będzie mogła rozpuścić w pełni wszystkich swoich składników, stanie się w smaku wypłaszczona, nudna, pozbawiona kwasowości i generalnie będziemy czuć, że można byłoby z tej kawy wyciągnąć dużo, dużo więcej, ale woda ją przytłumia, nie pozwala jej się rozwinąć. Wartości optymalne w przypadku odczytywania wyników na test twardości węglanowej to tak około znów 5 do może 7 stopni twardości. Tutaj mam przykład takiego testu zarówno na twardość ogólną, jak i na twardość węglanową. Są tutaj dwie fiolki z dwoma rodzajami odczynników oraz oczywiście instrukcja, w której jest opisane krok po kroku, jak taki test wykonać. Oczywiście najlepiej jest kupować testy profesjonalne, chociażby takie dostarczane przez BWT, ale jeśli nie macie do nich dostępu, to najprostszą drogą, żeby znaleźć tego typu test, jest zakup w sklepie akwarystycznym.
Kolejnym już dodatkowym sposobem czy czynnikiem na badanie wody będzie odczyt pH, czyli zasadowości lub kwasowości wody. W przypadku kawy powinna być ona neutralna i mieć pH w okolicach 7. Jeśli to pH jest poniżej 7, to znaczy, że woda jest bardziej kwasowa. Jeśli powyżej, to znaczy, że jest bardziej zasadowa. Wszystko pomiędzy 6,5 a 7,5 powinno obejść się bez konieczności jakichś dalszych ingerencji, ale jeżeli to pH wykracza poza te standardowe normy, to być może konieczna jest zmiana systemu filtracji na taki, który dodatkowo nie będzie go obniżał. Na pierwszy ogień weźmiemy przewodność. Mam tutaj taki zestaw do badania parametrów wody. Wlewam sobie próbkę wody z kranu, po prostu. Temperatura takiej próbki do badania powinna mieć około 20 stopni. Wlewam sobie próbkę mniej więcej 100 ml. Włączam konduktometr, ten, który mam tutaj, nieco mniejszy od tego, który pokazałem Wam przed chwilą. Jest używany standardowo w naszej sali szkoleniowej. Jest to dosyć popularny, niedrogie w zakupie urządzenie i podaje wartości w ppm-ach, czyli takiej najpopularniejszej jednostce. Zobaczmy, jaką przewodność będzie miała woda. Widzimy tutaj wynik 322 ppm. Zatem jest to woda o dosyć dużej przewodności. Jaki wniosek można wyciągnąć z tego odczytu? Przede wszystkim taki, że ilość minerałów jest wysoka, w związku z czym istnieje duże prawdopodobieństwo, że po pierwsze twardość tej wody będzie wysoka, a zatem ryzyko osadzania się kamienia kotłowego na przykład w ekspresie wzrasta, a po drugie przy tak dużej mineralizacji kawa nie będzie się w stanie właściwie zaparzyć. Zatem wiemy już, że mamy w wodzie za dużo minerałów i będziemy chcieli zmniejszyć całkowitą mineralizację czy przewodność wody. Ale musimy też wiedzieć, w jakim kierunku tę mineralizację powinniśmy zmniejszać i żeby to sprawdzić, potrzebny nam będzie test kropelkowy na twardość. Przystępujemy teraz do zbadania twardości ogólnej oraz twardości węglanowej. Mam tutaj dwa testy, każdy wyposażony w fiolkę oraz kroplę z odczynnikiem i metoda działania jest tutaj bardzo prosta. Wlewamy do fiolki 10 gramów wody. Mam tutaj wagę, żeby precyzyjnie dozować ilość wody kropelka po kropelce, żeby wynik testu był jak najbardziej miarodajny. 10 gramów idealnie. I najpierw zawsze polecam Wam zacząć od badania twardości ogólnej, ponieważ od tego wyniku będziemy odejmować wynik testu na twardość węglanową i to da nam informację o tym, jaki jest potencjał naszej wody do osadzania się kamienia kotłowego oraz jak dużo mamy w wodzie buforu, który może potencjalnie ograniczać stopień doparzania się kawy. Zatem każda jedna kropelka aż do zmiany koloru z powrotem na zielony będzie oznaczała, że mamy kolejny stopień twardości w skali niemieckiej. Na początek raz, dwa, trzy, cztery kropelki.
Patrząc po odczycie z konduktometru, na pewno nie mamy mniej niż 4 stopnie twardości ogólnej. Woda powinna zrobić się czerwona. 5 kropli, 6. Wciąż robi się coraz bardziej czerwona, zatem w tym momencie mamy 6 stopni twardości w skali niemieckiej i to zaczyna być już rejon średnio twardej, twardej wody. 11 kropelka. Tu już wkraczamy w rejony naprawdę wody o dość wysokiej twardości. 12 kropelka. Oznacza to, że używając takiej wody na przykład w ekspresie bez filtracji mamy bardzo duże ryzyko powstawania kamienia. Widzę, że zmienia się kolor, jeszcze jest trochę czerwony. 13. I woda zmieniła kolor na zielony. To oznacza, że twardość ogólna wody z kranu w centrum Warszawy to 13 stopni w skali niemieckiej i jest to dużo. Nie jest to bardzo dużo, nie jest to jakiś skrajnie wysoki i niebezpieczny wynik, ale to oznacza, że jest tutaj dużo jonów wapnia i magnezu, które odpowiedzialne są bezpośrednio za osadzanie się kamienia na grzałkach wszelkich urządzeń. No to jeżeli mamy taki wynik testu na twardość ogólną, teraz zbadamy sobie twardość węglanową i dowiemy się, ile z tych 13 stopni poprzednio stanowi bufor. Ponownie 10 gramów i tutaj historia jest taka sama, tylko że inne kolory odczynnika. Wlewam czerwone kropelki, całość powinna się zabarwić na niebiesko i tak też się dzieje. Ładny, błękitny kolor, no i lecimy. Druga kropelka, wciąż kolor niebieski, szósta. Już zmienia się powoli kolor, ale wciąż dominuje niebieski. I pewnie teraz przy siódmej kropli zabarwi się na czerwono. Dokładnie tak. Zatem parametry twardości naszej wody, zobaczcie, kolor zmienił się na czerwony. Tutaj są nasze oba odczynniki, to 13 stopni w skali niemieckiej twardości ogólnej i 7 stopni w skali niemieckiej twardości węglanowej. Co to nam mówi? To mówi nam ni mniej, ni więcej, tylko że w żadnym wypadku nie powinniśmy używać naszej wody bez filtracji. Nie powinna mieć ona kontaktu z tak drogim i skomplikowanym urządzeniem, jakim jest ekspres ciśnieniowy. Na sam koniec zbadamy sobie jeszcze pH. Uruchamiam miernik pH, zanurzam go w wodzie i daję kilkanaście, kilkadziesiąt sekund na stabilizację odczytu. Tak zazwyczaj to wygląda, że pH od razu po zamoczeniu sondy w wodzie jest wyższe i stabilizuje się przez kilkanaście sekund, aż do momentu, w którym będzie się utrzymywało na relatywnie stałym poziomie. Jak widzicie, pH jest powyżej 7, ale na razie nawet powyżej 8, co oznacza, że woda ma odczyn lekko zasadowy. W połączeniu z wysoką ilością twardości węglanowej Daje nam to taką informację, że gdybyśmy zaparzali na przykład kawę na wodzie o takiej charakterystyce, to bardzo trudno będzie z niej wyciągnąć owocowość, kwasowość, czystość w smaku. Kawa będzie raczej przytłumiona, płaska w smaku i pozbawiona takich niuansów, za które tak bardzo ją cenimy. Dlatego też wskazane będzie zastosowanie filtracji, a o sposobach filtracji powiemy sobie za chwilę. Ostateczny wynik testu na pH to 7,70, 7,74 stopnia pH, zatem woda jest prawie neutralna, jeśli chodzi o jej odczyn, odrobinkę w stronę zasadowego. Mając zatem wyniki naszego testu, wiemy, że woda w warszawskim kranie ma przewodność około 320 ppm, 13 stopni twardości ogólnej, 7 stopni twardości węglanowej oraz pH w okolicach 7,7, 7,8. W oparciu o te informacje możemy przystąpić do wyboru odpowiedniego systemu filtracji. Jak doskonale widać na przykładzie naszego krótkiego testu, skład wody wcale nie jest taki sam w każdym miejscu i przy pomocy tych prostych narzędzi można z niego bardzo wiele wyczytać. Jak jednak przenieść wyniki takich odczytów na praktyczne zastosowanie określonych rodzajów filtracji? Zanim wybierzemy konkretny rodzaj filtrów do naszego lokalu i do konkretnych urządzeń, warto wspomnieć, że każde z urządzeń może wymagać nieco innego typu filtracji wody. Dla przykładu woda o optymalnym składzie dla kawy nie będzie tym samym co woda o optymalnym składzie na przykład do tworzenia kostek lodu, albo do zmywarki, albo chociażby do piekarnika parowego. Dlatego stety lub nie, każde z tych urządzeń należałoby podłączyć do nieco innego systemu filtracji i tutaj warto zdać się na opinię eksperta, który w oparciu o dostarczone przez nas albo pobrane samemu wyniki testu wody będzie mógł dokładnie doradzić nam, jakiego systemu filtracji powinniśmy użyć dla konkretnego urządzenia i konkretnej sytuacji. Najprostszym systemem filtracji będą takie filtry węglowe, które w żaden sposób nie zmieniają twardości ani ogólnej, ani węglanowej, nie zmieniają przewodności wody, ani pH. Jedyne co robią, to oczyszczają wodę z potencjalnych obcych zapachów. Zatem jeśli wasza woda w kranie ma doskonałe parametry dla kawy, nie musicie jej dodatkowo filtrować, to wtedy taki filtr typu BWT Best Taste na przykład będzie dobrym wyborem. Taka sytuacja zdarza się jednak rzadko i w większości przypadków musimy pokusić się o mocniejszą filtrację wody. Pierwszym podstawowym krokiem jest obniżenie twardości, która jest największym zagrożeniem dla stanu technicznego sprzętu. Jeśli twardość nie przekracza 10 stopni, twardość ogólna nie przekracza 10 stopni w skali niemieckiej, to świetnym pomysłem będzie zastosowanie chociażby takiego filtra jak BWT Best Max Premium. To jest jeden z moich ulubionych filtrów, dlatego że on poza tym, że obniża nieco przewodność wody, obniża nieco jej twardość, to jeszcze dodatkowo wzbogaca wodę o magnez, który jest Bardzo pożądanym pierwiastkiem, jeśli chodzi o ekstrakcję kawy. Mówimy w środowisku kawowym w takim dużym uproszczeniu, że magnez jest swego rodzaju nośnikiem smaku. Jednakowoż magnez również jest jednym z jonów rozpuszczonych w wodzie odpowiedzialnych za powstawanie kamienia kotłowego, dlatego nie można z nim przesadzić i właśnie filtry BWT Best Max Premium mają doskonale dobraną mieszankę minerałów i złoże z wymiennikiem jonowym, które wzbogaca wodę i pomaga jej właściwie się zaparzyć. Systemy odwróconej osmozy są zwykle dość trudne w obsłudze i skomplikowane, jednak ten od BWT jest nie tylko kompaktowy, zawiera naprawdę niewiele miejsca, ale także można nim sterować zdalnie. Możecie tutaj kontrolować interwały serwisowe, konieczność wymiany filtrów wstępnych, ale także mineralizację wody, więc możecie sobie zaprogramować, jaką przewodność ma mieć woda, która wychodzi na ekspres, warnik czy czajniki. Jest to jeden z najbardziej zaawansowanych systemów odwróconej osmozy na rynku, który nie tylko daje świetne efekty, jeśli chodzi o ochronę urządzeń, ale chyba przede wszystkim pozwala na wyciągnięcie z kawy wszystkiego, co jest w niej zawarte, całego jej potencjału. I jeśli macie bezkompromisowe podejście do jakości, albo macie po prostu bardzo twardą i mocno zmineralizowaną wodę w swoim lokalu, to może się okazać, że tego typu system odwróconej osmozy jest jedynym słusznym wyborem, dlatego że potencjalne oszczędności wynikające z wyboru jakiegoś mniej zaawansowanego czy tańszego systemu filtracji mogą być właśnie złudne, ponieważ za kilka lub kilkanaście miesięcy Wasz ekspres może wymagać gruntownego remontu z powodu osadzania się kamienia kotłowego, a do tego czasu będzie stopniowo zwiększał konsumpcję energii elektrycznej, ponieważ każdy milimetr osadu powoduje, że woda podgrzewa się wolniej. Mam nadzieję, że tematyka wody oraz jej filtracji nie jest już dla Was czarną magią. Po obejrzeniu dzisiejszego filmu powinniście wiedzieć, jak zbadać wodę w swoim lokalu, czy to kawiarnia, czy restauracja, czy hotel, a następnie jak dobrać system filtracji do określonego rodzaju użycia. Gdybyście mieli z tym problemy lub pytania, piszcie w komentarzach pod tym filmem lub odezwijcie się do wyspecjalizowanego technika, który pomoże Wam dobrać odpowiedni system filtracji. Do zobaczenia. Cześć!